Czegoś takiego w swoim życiu jeszcze serio nie jadłeś. Najostrzejszy ramen w Warszawie. Jesteśmy dzisiaj w stolicy naszego kraju, na ulicy Iwanowa Szajanowicza 7, za moimi plecami QABBO. I za chwilę wejdę tam i pokażę coś, co zmieciecie z planszy. Zapraszam. Bestia ma 3 miliony w skali Scoville'a. Robi wrażenie. Próbujemy tego potwora. Jest moc. Prawdziwy kocur. Za najostrzejszy ramen zapłaciłem 50 zł. Wywar wieprzowy z dodatkiem samorobionego oleju na bazie Karoliny Reaper. Do tego dla podkręcenia ostrości ekstrakt o mocy 3 miliony SHU. Całość tak ostra, że za zjedzenie ramenu w 15 minut restauracja płaci 500 zł. Oczywiście trzeba podpisać oświadczenie. Lokal prowadzi dziennikarz Dominik Serwacki, autor fanpage'a na Facebooku Pigułka Świata. Też spróbował razem ze mną i niestety nie daliśmy rady. Jest mega moc. Gratulacje dla szefa kuchni. Jak ktoś nie ma ochoty na ostrość, to można spróbować ciekawych dań kuchni japońskiej czy azjatyckiej, pierożków czy mega bułki bao. Jak będziecie w Warszawie, wizyta w QABBO obowiązkowa. A co ty sądzisz o takim mega ostrym ramenie? Znasz kogoś, kto zjadłby cały? Daj znać w komentarzu.